Dzień dobry. Otwieram trzydziestą czwartą sesję Rady Gminy w Chodowie. Witam przybyłych radnych, witam pana wójta, pracowników urzędu, yy, witam pana byłego wójta Henryka Tomczaka, członka zarządu powiatu kolskiego. Witam panią dyrektor Jadwigę Morawiecką. I witam, a witam, nie zauważyłem, panią Węgielnik. Stwierdzam, że na stan piętnastu radnych w sesji bierze udział trzynastu, co stanowi kworum, przy którym Rada może obradować i podejmować uchwały. Yy, mają Państwo porządek obrad. Czy są uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do porządku obrad. Na wstępie, zanim przejdziemy do porządku obrad, mamy taką skromną uroczystość. Proszę pan wójt.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, dziś mamy taką miłą uroczystość. No, w okresie mojej kadencji, która trwa dopiero dwa lata, żegnamy dużo pracownic przechodzących na emeryturę. Dziś tego zaszczytu przejścia na emeryturę, na taki odpoczynek po pracy długoletniej przechodzi pani Małgorzata Węgielnik. Proszę się nam pokazać. Pani Małgosiu, zapraszam tutaj do mnie. Pani Małgorzata przepracowała u nas długie lata w urzędzie, osiągnęła wiek emerytalny, proszę stanąć tutaj obok, osiągnęła wiek emerytalny i korzysta z prawa i możliwości przejścia na emeryturę. Bardzo miło panią tutaj dzisiaj gościć. Wiemy, że, że pani chorowała, ale postanowiła z nami się tu dziś jeszcze spotkać i chcielibyśmy pani podziękować tak bardzo oficjalnie za pracę na rzecz gminy Chodów i społeczności naszej gminy Chodów. Gmina Chodów, podziękowanie dla pani Małgorzaty Węgielnik, inspektora gminy Chodów. Poproszę tutaj do mnie panią skarbnik i panią sekretarz też. Bo I na koniec zrobimy sobie taką pamiątkową fotografię, jak zwykliśmy to czynić przy pożegnaniu wszystkich pracownic. W związku z pani Małgorzata Węgielnik, inspektor gminy Chodów. W związku z przejściem pani na emeryturę i zakończeniem pracy na stanowisku inspektora do spraw działalności gospodarczej, spraw socjalnych i kultury, proszę przyjąć wyrazy podziękowania za długoletnią owocną pracę, która wyróżniała się obowiązkowością, solidnością, lojalnością, kompetencją i zaangażowaniem na rzecz samorządu gminy Chodów. Życzymy pani wszelkiej pomyślności, zdrowia i pogody ducha, a także realizacji swoich pasji i zainteresowań. Na pani ręce składam te oficjalne podziękowania i zwyczajem, który już stosujemy od kadencji dwa osiemnaście, takie podziękowanie, żeby pani, kładąc to na meblach, mogła sobie zawsze spojrzeć. Pracowałam, przeszłam na emeryturę, doceniono moją pracę, podziękowano mi za pracę i taki miły, myślę, akcent, który dla pani. Proszę pani sekretarz, pani była najdłużej szefową, pani Węgielnik, o wręczenie, przekazanie tej pamiątkowej statuetki pani Małgosi. No już, już. Pani skarbnik, proszę o wręczenie takiego pamiątkowego bukietu, który na pani zasługuje i, i, i cieszymy się, że możemy go dziś pani wręczyć i że pani dziś z nami jest. Bardzo proszę. Pani Małgosiu, jeszcze, Małgosiu, jeszcze tutaj od nas, od y, wójta gminy Chodów, od pracowników, taki komplet pamiątkowy dla pani, żeby pani wiedziała, że z tą gminą była pani związana i tą gminę pani będzie na co dzień miała, patrząc na okolicznościowe gadżety, które tutaj pani przekazujemy. Bardzo proszę. I parasol z logo gminy Chodów, również żeby pani nam ją promowała, tą naszą małą gminę cały czas. Także wszystkiego, Panie Małgosiu, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Panie Przewodniczący, oddaję panu mikrofon. Bardzo proszę.
Dziękuję. W imieniu radnych i sołtysów także chcieliśmy pożegnać panią za długoletnią pracę na rzecz gminy, mieszkańców i życzyć wszystkiego dobrego. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja zaskoczony jestem uroczystością pani Węgielnik, że odchodzi dziś już z dniem dzisiejszym na emeryturę, ale chcę powiedzieć, że dosyć długo współpracowałem z panią Węgielnik, z panią Małgorzatą, dlatego, żeby nie przedłużać, to serdeczne podziękowanie pani Gosiu za dotychczasową współpracę z Radą Gminy Chodów, z byłym, byłym wójtem. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego życzę pani na czas odejścia na emeryturę. Przede wszystkim zdrowia, długich lat życia.
I prosiłbym tutaj panią Małgorzato do takiej wspólnej fotografii. Pan przewodniczący w tym gronie, jak tutaj jesteśmy. I wiceprzewodnicząca, pan przewodniczący.